Hej, cześć, witajcie. Tutaj Szymek. No i pokażę wam dzisiaj, jak zrobić taki fajny wjazd realistyczny, jak jest w roller coasterze. Taki powolny, że się powoli wjeżdża. No spójrzcie, taki, że jedziemy, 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 tak jak nas wciąga wagonik na roller coasterze. A przy okazji sobie zrobiłem taki tor mały, zobaczcie. Ią, ią, ią. Jej! Dobra. To teraz jak takie coś zbudować? To jest bardzo proste, po prostu stawiacie sobie, pokażę, piasku może nie. No, załóżmy tropikalne drzewo, zasilane tory, redstone, przekaźnik i czerwona pochodnia. Dobra, no to to jest tak. Zobaczcie, stawiacie sobie taki hop, taki wjazd z torów i podłączacie do nich tak. I żeby można ładnie wyglądało, to można wziąć, tak jak ja tam zrobiłem, taką półpłytkę, że niby taki. Wykopujemy tutaj dziurkę 1 na 2 na 3. Stawiamy tak. Tu jeszcze trzeba wykopać, tak. Ważne jest to, aby przekaźniki na nic nie robić na przykład tak albo tak. Muszą być na 1, bo inaczej nie da się, sprawdzałem. Dobra, stawiamy pochodnie, to już możemy zabudować. No i po prostu trzeba szybko podmienić ten redstone z tym, co mam w łapie. O, tak, żeby zaczęło migać. I wtedy te nasze tory migają, a tu możemy sobie zabudować, żeby nam to ładnie wyglądało. Hop. Jak widzicie, tutaj możemy sobie zabudować. I po prostu jak wsiądziemy do wagonika, wagonik, tor, i jeszcze sobie weźmiemy guzik, no to pokażę wam, że jak pojedziemy tym wagonikiem na te tory, to on będzie nam tak wolno wjeżdżał. O, zobaczcie. Widzicie? Powolne wjeżdżanie. No to to by było na tyle tego odcinka. Ćwiczcie paluszki, dajcie łapkę w górę, tak więc subskrybujcie i lajkujcie. Oraz napiszcie w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć w następnym odcinku Minecraft, jak to zbudować. Cześć!